Siemaneczko, środa, godzina 9:42. Dzisiaj mamy 22 styczeń. Dzisiaj dzień dziadka. Wyjechałem sobie przed chwilą z bazy i lecę do Wronek na załadunek. Na 12 mam załadunek, awizację i lecę na piątek.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Na godzinę 13:30 mam zrzutkę za Paryżem. Za Paryżem. I prawdopodobnie już tam jest jakiś powrocik, wracamy do kraju. Tylko zobaczymy, czy uda mi się do kraju jeszcze w sobotę wjechać, czy zostanę jeszcze u Niemca. Zależy przede wszystkim, jak tam pójdzie rozładunek i załadunek. Tak, zobaczymy, się okaże. Jeszcze 77 km na załadunek. Oby szybko załadowali i lecimy z tematem. Stanąłem na granicy tutaj holendersko-belgijskiej, tutaj na wlocie przed Liège. Taka reklama tu zawsze jest z frytkami. Sobie wziąłem frytki na wynos z sosem barbecue. Pierwszy raz tu jestem, zobaczymy. Na tej granicy pierwszy raz pauzę stoję. 4-5. No dobra, ja już pod rampą, słuchajcie. <clears throat> Zrzucają, już czuję, że tam rampę położyli i zaczynają zrzucać. No dobra, rozładowany. Pół godzinki mnie zrzucili. Jadę na załadunek.
Za 450 metrów skręć w lewo.
Załadunek mam tutaj nad Paryżem, północna część Paryża. I na poniedziałek Śląsk, Gliwice. Dzisiaj niestety wieży Eiffla nie zobaczę, a ponieważ jest kurczę mgła. Mgiełka jest, także no nie zobaczę. No i kolejny dzień, piątek, sobota, 25 stycznia. Zajechałem tutaj przed godziną pierwszą w nocy na ostatnie minuty. Na ostatnie minuty czasu pracy na zonę, bo wiadomo, że przecież parkingi to już były zajebane wszystkie. Zresztą po drodze widziałem. No i standardowo, kurczę, w nocy, jak to trzeba u Niemca, na zonę wjechałem. No, także dziewiątka ładnie wykręcona, cisza, spokój faktycznie. No minus jedyny taki, kurczę, na tych zonach, że no kibelka nie ma. Niestety, no ale cóż. Czasami tak się przytrafia. No dosyć taka duża zona, kiedyś to ładowałem jakieś 2 miesiące temu na tej zonie. Także mniej więcej wiedziałem, jak to wygląda. No i tutaj przyjechałem.
Mam dosłownie, słuchajcie, 717 km do granicy z Polską, do Zgorzelca. Dyszka jeszcze mi została, 10 godzin jazdy. Z tym, że no góreczki trochę będą dzisiaj tutaj na czwórce za Kolonią. Dzisiaj jadę cały czas A4 w Niemczech. Bo do Zgorzelca muszę przebić. No i powiem wam, kuźwa, że no nie wiem, czy dam radę dojechać do granicy, czy nie, zależy wszystko od tych górek, jak to będzie faktycznie szło, tak? Także dzisiaj misja. Albo się uda, albo się nie uda. No jak się nie uda, no nic się nie stanie. Będę jakieś tam kilkanaście, może kilkadziesiąt kilometrów przed polską granicą. Zobaczymy zresztą, jak to wszystko pójdzie.
Wjedź na rondo. Skręć w pierwszy zjazd.
Weekend w Polsce to weekend w Polsce, no ale jak się nie uda, nic się nie stanie. No. Żarcie jest, internetu jakoś tam, wiadomo, ten polski prysznic to już jest inaczej, tak? Tak w Polsce wykąpać się to w Polsce, kurczę. Masz złotówki, a nie euro. Ale dobra, no zobaczymy.
W następną skręć w prawo.
Jestem w okolicach Hermsdorf, tutaj wam powiem, już jest zima, -1 pokazuje. Pola zaśnieżone, drzewa takie białe, zamrożone, zamarznięte, o może tak. Także tutaj taka zima, zima już. Się mgiełka zrobiła, kurczę. No teraz i tak już jest troszkę lepiej, ale przed chwilą to normalnie kurwa ściana była przez chwilę, nie? Siema, siema, witajcie po weekendzie. Jestem tutaj na Śląsku, przed Gliwicami. Mam jeszcze 19 km do celu, do rozładunku. Zrzucam, lecę do Dąbrowy Górniczej ładować i jutro jeszcze zrzutka w Poznaniu. I jeszcze załaduneczek na Belgię i na weekend jadę do domku, bo... No, Arek już pojechał, załadował. Miał na 14 wiza, zjechał na 17. Także nie wiem, jak to dzisiaj pójdzie. I ładujemy do Brukseli. No i ładują.
Rzepakowy, przyjazny dla środowiska. Olej wielkopolski, babciu. Tłoczony tylko raz z polskiego rzepaku. Teraz w butelce z recyklingu.
A ładuję pod Brukselę. No siemaneczko, stoję na Autohofie Schopsdorf. Zaraz ruszam z niego. Pauza wykręcona. Tutaj jakby co 12 euro kosztuje, nie wiem, czy już mówiłem, to już któryś raz tutaj stoję. 12 euro kosztuje. Prysznic 3 euro, kibelek jest z Afryką, nie?
Ale z 12 euro płacisz za Autohof i masz do tego do wykorzystania 8 euro na jedzenie, ale tylko na jedzenie, na zakupy żadne już nie. Chciałem sobie kole kupić, ale no nie, to tylko na jedzenie już.
Zmieniam trasę.
Tikiecik się wkłada i otwierają. Siema, siema, piątek 31 stycznia. Stoję tutaj już na rozładunku przed Brukselą, okolica Brukseli. I mam załadunek tutaj do Liège. Jadę 87 km mam właśnie, zrzucają tutaj, byłem przed 8, a na 8 mobilizację. Się zdziwiłem, że nikogo nie było praktycznie, kurczę, tylko ja przyjechałem jako pierwszy. Ostatnio jak tu byłem, to było, kurczę, dosyć dużo tych aut. A dzisiaj tylko ja jestem. Aż dziwne. Ale nic, zrzucę 87 km na załadunek. I dzisiaj gdzie dojadę, to dojadę. Jutro reszta. Kurczę i jutro na karnawał. Jutro tam tańcujemy, tańcujemy. Także trzeba dzisiaj szybko załadować i spieprzamy jak najszybciej do domku. A więc rozładowany, załadowany i lecimy do domu. No i mamy 1 luty, styczeń za nami, dzisiaj karnawał. Ruszyłem tutaj z Schopsdorfu, tutaj koło Zisar, 43 km na dwójce. Stanąłem koło Autohofu, na takiej fajnej zonie, przyjemnej tak w miarę. Zostało mi 2,5 godziny do granicy, pół godzinki Nevada, 2,5 godziny później na bazę, tak do 3 godzin. Godzina 7:09. Gdzieś koło 13 myślę, że będę na bazie. Jeszcze służba celna mnie tu ściągnęła, sobie patrzę dokumenty na samej granicy.
Nie, 1000 zł na telefon, nie?
Zobaczcie, za kim jadę. Kubuś Tyszko od Kaczykowskiego.
Bo jak doładowałeś za dwie stówy, to kurwa dawali ci 30 zł kurwa w
Ale chyba Kuba na myjce byłeś, co?
Tak, ja byłem. No dzisiaj umyli, dzisiaj. Czekaj, żeby tu kurwa się ustawić. Ty, ja tam budzior nie podjeżdżam do tych hejkerów, kurwa. Ja ich tam pierdolę, kurwa, nie chcę na nich patrzeć nawet. Oni tu po prawej są w warsztacie, kurwa. Ja jadę tam do tyłu, nie? Także tam z tyłu możemy stanąć, albo tu po lewo zaraz, tu jest miejsca w chuj, gdzie te Volva.
Po lewo, po lewo, gdzieś, żeby blisko do baru było.
I pójdę tylko zgłoszę, to niech robią, kurwa, i przyjdę tam do was.
Radek stajemy. Tutaj w lewo pojedziemy teraz?
I o, dawaj w lewo, bo ja i tak jeszcze jakieś siatanko muszę wrąbać. 4-5 wykręcę.
No to telefon tylko odbieraj, nie? No my tu na lewo całkiem stoimy, całkiem, całkiem na lewo, panie.
A Dara na pewno zobaczy, ci się rzuci w oczy. <laughs>
Nie no, żartuję, dobra, znajdę was. Z DAF-a, kurwa, ciężko nie znaleźć. Takiego tygrysa to ja wiem.
Jeszcze.
Już tam nie dostrzegłem, kurwa, bo już tam gdzieś mi się schowałeś. Nawet nie wiem, jakiego auta szukasz.
Jesteśmy u Tkaczyka w aucie.
Aha, bo ty kurwa filmy robisz?
No. No to dawaj, Kubuś, dawaj.
To mam pierwszy jechać?
No jedź pierwszy, bo z tyłu to nie...
Dobra, dobra, bo ja tak do Świebodzina muszę AdBlue zalać, nie? Także ty pojedziesz prosto, a ja do Świebodzina będę musiał zjechać.
No, no, spoko, spoko. Mówię, ostatni raz to na Wronkach się widzieliśmy, nie?
Tak, tak, na Wronkach, na Wronkach, ale ty cały czas tam, kurwa, te Wronki, co widzę? Tak jak obserwuję Facebooka twojego, to na Wronkach jesteś często. Tak, tak, oni mają w Żyrardowie i gdzieś jeszcze, kurwa, patrz, zapomniałem. Ale mają, kurwa, trzy oddziały są ogólnie, nie?
No, się trochę rozwinęli, rozwinęli, nie?
Ale to nowe auto masz, nie? Chyba? No tak, kurwa, otworzyłeś drzwi, to tak albo jakiś fajny zapach masz, albo nowością pachniało.
Nie, nie, to może być zapach, wiesz, tutaj mam psikany na baterię. Auto jest z lipca, wiesz, z lipca zeszłego roku, także dopiero mam 63 tysiące nastukane.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość. Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Elegancko. I Scania, kurwa, widzisz, no DAF ma 288 aktualnie.
No, no, ale wiesz, no DAF, ja powiem ci, DAF-em lubiłem też jeździć, kurde, bo miałem tą półeczkę też, kurczę, tam tutaj dywaniki, wszystko, wiesz, te owiewki też tutaj na szybach bocznych z zewnątrz, tutaj w Scanii też sobie mam. Sobie dokupiłem, wiesz, no ja nie lubię w takim, no ty masz zarąbiście, bo w ogóle ty masz tą, wiesz, tą taką pikowaną całą tą skórę, kurczę, od Adamosa. To już w ogóle masz wypas w tym DAF-ie, nie? Ale ogólnie wizualnie, gdybyś siadł do mojej Scanii i to byś zobaczył, że jest trochę mniej miejsca, tak się wydaje, troszeczkę ciaśniej niż w DAF-ie, nie?
Wiesz co, w której Scanii siedziałem, ale nie pamiętam sytuacji ogólnie, ale gdzieś, kurwa, u kogoś siedziałem, wiesz, tak na chwilę po prostu, nie? Czegoś się przyda, nie? Jakby nie patrzeć, kurde, widzisz.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
No to panie, kurde, Radosławie, ja tutaj muszę jeszcze AdBlue zalać i w lewo do domciu, kurwa.
Wjedź na rondo. Skręć w czwarty zjazd.
Tak jest, tak jest. Możesz pozdrowić widzów na YouTubie.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
No, dobra, to tam trzymaj się, powodzonka, do następnego.
Następnego. Siemanko, hejka.
Skręć w czwarty zjazd.
No i jedziemy dalej.
Zmieniam trasę.
Kubuś tu już zjechał do domu, bo tutaj spod Świebodzina jest. Także on już do domku jedzie na weekendzik. A ja jeszcze 120 km do bazy.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
No to ja już na bazę wjeżdżam, spakować ciuchy i spadamy do domu.
Gramy razem do 15.